czterdzieści siedem lat temu Polak został papieżem. Jan Paweł drugi zmienił świat. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku kardynał Karol Wojtyła został wybrany papieżem, przyjmując imię Jana Pawła drugiego. Był pierwszym od ponad czterystu pięćdziesięciu lat papieżem niepochodzącym z Włoch, a jego pontyfikat, trwający ponad dwadzieścia sześć lat, należał do najdłuższych w historii Kościoła. W tym czasie odbył sto cztery pielgrzymki zagraniczne, odwiedzając sto trzydzieści dwa kraje i zainicjował Światowe Dni Młodzieży, które do dziś jednoczą młodych katolików z całego świata. W czterdziestą siódmą rocznicę wyboru Karola Wojtyły na Stolicę Piotrową prezydent Karol Nawrocki przypomniał, że Jan Paweł drugi stał na straży prawdy i wolności, a jego słowa pomogły obalić komunistyczny system. Politycy i duchowni zgodnie podkreślają, że był to papież, który zmienił oblicze nie tylko Polski, ale i całego świata.